Drodzy piwowarzy i piwowarki, drogie. Właśnie w dniu dzisiejszym będziemy warzyć Roggenbiera. To jest to piwo, które nas dzisiaj interesuje. Żeby jeszcze było ciekawie, chcę Wam tutaj poprzedstawiać troszeczkę historię Rogena. Już, już piszemy. Dobra, niech będzie to. Tak, no widać, że jestem nieprzygotowany. Wikipiwo kropka org, no co jest grane? Dobrze. E, kategorie bazy i wiedzy, gatunki. Oczywiście interesuje nas tylko i wyłącznie gatunek na literkę R, czyli ro-, Roggenbier. No i mamy. E, początkowe plato tysiąc czterdzieści sześć tysiąc pięćdziesiąt sześć. Odfermentowanie do tysiąc czternaście, czyli na moje oko do, no może być nawet w tych, w tych widełkach do dwa i dwa osiem. I było dziesięć dwadzieścia, S R M, skala amerykańska czternaście dziewiętnaście, A B V, czyli alkohol cztery i pół do sześć. W aromacie oczekujemy przyprawowego żytniego aromatu, który jest pomieszany z umiarkowanym aromatem drożdży typu Weizen. No i takie Weizeny oczywiście od Wyeasta, oczywiście Weizeny od Wyeasta są w tej chwili, kończą się kręcić na mieszadle magnetycznym. To są waj-, to są Weizeny typowe dla droż-, dla piw żytnich. Zaraz zobaczymy jakie. Oczekujemy lekko banana, cytrusa. Wygląd jasno miedziano-pomarańczowy do bardzo ciemny czerwony albo bardzo ciemny miedziano-brązowy kolor. Wysoka kremowa piana koloru od złamanej bieli do żółto-brązowej piany. Zbita, długo się utrzymująca, często gęsta, górzysta, mglisty, nieklarowny wygląd. To jeżeli chodzi o pianę. Smak oczywiście umiarkowanie mocny, przyprawowy, <laughs> ale od umiarkowanie lekki, więc myślę, że jak wycelujemy w średni, przyprawowy, umiarkowany smak, to będzie dobrze. Bogaty posmak żytni, czyli taki chlebek żytni, chlebek pumpernickel. Ehm, tekstura średnia, ogólne wrażenia to zdanie, które lubię zawsze czytać, bo jest tu po prostu clue programu. Dunkelweizen uwarzony z żytem zamiast pszenicy, ale bardziej treściwy i lekko chmielony dla smaku i do aromatu.
Eee, co ciekawe, słodowane żyto typowo to pięćdziesiąt procent albo i więcej zasypu. No niestety w moim piwie nie będzie pięćdziesiąt procent, a chyba trzydzieści siedem procent. Reszta to słód jasny, monachijski, pszenny, karmelowy i małe ilości słodu palonego bez łuski, czyli na przykład Karafa trzy Special dla nadania koloru. Gęstość początkowa jedenaście przecinek cztery do trzynaście przecinek osiem. Celujemy w dwanaście i pół, dwanaście, dwanaście i pół. Goryczka celujemy w piętnaście, gęstość końcowa w dwa przecinek osiem, kolor w czternaście, a alkohol, no to zaraz sami zobaczycie. To tyle historii. Przejdźmy wobec tego do samego projektu Rogibira, czyli Roggenbiera. Oczywiście tutaj już nie będę Wam tutaj powtarzał. Ja już jestem w trakcie warzenia, także zaraz na bieżąco poprawimy sobie niektóre e, sprawy. E, Podstawa. Woda z Tesco, e, zmodyfikowana e, szesnaście, nie, tylko, tylko osiem gram chlorek wapnia dałem. Słód żytni dwa kilo, tylko półtora kilo monachijskiego typ dwa, żeby podkolorować to piwo. <clears throat> I półtora kilo monachijski to pochodzi z, ze Strzegomia, pilzneński z Weyermanna półtora kilo. Do tego Cara Roma od Weyermanna dwieście gram i słód zakwaszający sto pięćdziesiąt gram. To jeżeli chodzi o mm, słody. Jeżeli weźmiemy to pod kątem procentowym, no to zobaczymy, że żyta jest tutaj no niecałe czterdzieści procent, a więc prawie. No ale prawie, jak wszyscy wiemy, robi różnicę. <clears throat> Stąd wysładzanie przebiegło, e, mierzyłem na stoperze w czterdzieści minut i trzydzieści osiem sekund. trzydzieści pięć litrów wysłodziłem o gęstości dwanaście B L G. Dobrze, albo i niedobrze. <clears throat> W tej chwili jestem w etapie chmielenia, czyli dodałem trzydzieści gram Select Spalt, albo Spalt Select, przepraszam. Poprawiłem alfa kwasy na trzy czterdzieści, ponieważ poprzedni zbiór był cztery. Dało to dwanaście i pół. No i <clears throat> przede mną jeszcze chmielenie chmielem lubelskim na ostatnie dziesięć minut gotowania. No właśnie, a czemu nie na dwadzieścia? Spójrzmy, piętnaście osiem. A gdybym zrobił na dwudziestej minucie? No, podniesie się na osiemnaście przecinek cztery. Ja nie wiem, czy tak chmielowość chciałbym mieć wyskocz-, na, na wyskoku, wobec tego może krakowskim targiem, a może siedem minut?
czternaście osiem. No i dobrze, niech, niech chmiele mm, idą sobie troszeczkę za słodowością. Celujemy w trzynaście plato, no mam nadzieję, że dwanaście i pół gdzieś tam, gdzieś tam wyjdzie. No tu jeszcze poprawię, ale może to przy Was zrobię. Aha, dwanaście, czyli, czyli generalnie, nie, no czyli, no dobra, ustawię trzynaście, mam nadzieję, że do trzynastu dojdziemy. Głupi jestem, zamiast poprawić od razu to się bawię. Ok, celujemy w trzynaście, ale jak będzie, to zobaczymy. Dobrze. Temperaturowe poszło już, jest, jest już za mną, nie będę Was tutaj kręcił. Przebiegło w ten sposób, czyli dodałem dwadzieścia pięć, no tam z hakiem litrów wody w siedemdziesiąt, w siedemdziesiąt chyba dwa stopnie. Temperatura dosyć szybko spadła poniżej sześćdziesięciu pięciu, musiałem to dogrzewać. A spadła dlatego, że jak sami widzicie, słodów ogólnie mm, słodów ogólnie, aha, muszę to wyłączyć, no ale jest około pięć i pół kilo, nazwijmy to, poniżej pięć przecinek trzy, a wody jest dwadzieścia pięć litrów, czyli to daje nam prawie no, wskaźnik ponad cztery litry na, na kilogram słodu, czyli zacierałem na bardzo rzadko, wobec tego nawet w moim garnku e, dosyć dobrze zabezpieczonej stali podwójnym, z podwójnym dnem nie mogłem utrzymać takiej temperatury ani innej. Wysładzałem w krokach pięciolitrowych, no i to by było na tyle. Nagazowanie, sam nie wiem, czy to będzie glukoza, pewnie tak. Fermentacja przewiduje czternaście dni burzliwej, cichej cztery dni. Nad tą cichą się cały czas zastanawiam, czy w piwie żytnim w ogóle robić cichą fermentację. Zobaczymy. Leżakowanie tak z głupia Franc zawsze jest tutaj wpisane trzydzieści dni. Dobrze. Będzie dodany, no, no, jak to się nazywa? Po polsku. No. No, podpowiadajcie. Wiem, że już mówicie dawno. Jeny, no wypadło mi w tej chwili z głowy. Dobra. Mm, mech irlandzki. Dobra.
Dwie łyżeczki od herbaty, teaspoony. I drożdże, o których mówiłem, takie specjalne, specjalistyczne Wyeast Wyeast trzydzieści sześćdziesiąt osiem, które się tak nazywają. Generalnie wajceny nazwijmy je bezpiecznie. Wyprodukowane czwartego grudnia. Wobec tego żywotność około pięćdziesiąt procent. Starter jeden przecinek osiem litra, on się jeszcze dokręca. Potrzebujemy dwieście sześćdziesiąt bilionów teoretycznie drożdży, a teoretycznie po użyciu mieszadła po dwóch dobach będzie dwieście sześćdziesiąt jeden, czyli zachowamy równowagę w przyrodzie. Jeżeli chodzi o szczegóły zacierania, tak jak już mówiłem, zacieranie na bardzo rzadko. Powiem Wam, że bardzo dobry to był pomysł, ponieważ jak już wcześniej mówiłem, wysładzanie trzydziestu pięciu litrów o gęstości dwanaście B L G zajęło mi czterdzieści minut i trzydzieści chyba, muszę sobie podświetlić, bo już jest ciemno, i trzydzieści osiem sekund i osiemset osiemdziesiąt setnych sekundy. W życiu szybszego wysładzania chyba nie miałem. Dobrze. Ja tu chciałem coś tak poprawić. Wysłodziłem trzydzieści pięć litrów o gęstości dwanaście plato. To nie było takie dokładnie dwanaście, nazwijmy to jedenaście osiem. Efektywność jakaś kosmiczna wychodzi. Ciekawe, skąd to się w ogóle bierze. Szczerze powiedziawszy, nie wiem. No nie mam pojęcia. Zobaczymy, co będzie po, na końcu gotowania, ile wody odparuje. O, i wtedy się okaże cały ten bajer z, z, z tą wydajnością, która coś mi bardzo śmierdzi. E, tutaj do fermentera to będzie kluczowa, kluczowa dana. E, o, oczywiście original gravity, czyli, czyli, czyli gęstość początkowa, no oraz mierzona wielkość partii. No już na pewno nie będzie osiemnaście litrów, skoro jest trzydzieści pięć w garze, niech tam pięć od, nawet odfermentuje, to ustawi się na trzydzieści litrów. No i skoczymy gdzieś tam na standardowe ostatnie warki dziewięćdziesiąt cztery procent wydajności. No może to jest od tego, że hmm, chyba to jest kolejne piwo z modyfikowaną wodą, czyli z wodą zagrzaną do stu stopni, tą wodą, którą zacieram oraz tą, którą wysładzam i gotowaną pod przykrywką przez piętnaście minut w stu stopniach. Potem ona się przez dwie godziny, powiedzmy, nie tylko yy, odpuszcza temperaturę, ale i tworzy się osad, dekantuje dziewięćdziesiąt procent tej wody do fermentera. No i po prostu czekam na ostygnięcie i zasypuję w to słód. Tak w telegraficznym skrócie. Na nagazowanie w ogóle nie patrzę, bo w tym programie akurat ono nie reaguje. Ja chyba coś nie mam w ogóle ustawionego. Znaczy generalnie reaguje tutaj.
Prawda? Ale te wartości są niezmienne. <laughs> No przynajmniej były. No załóżmy, że ja będę miał trzydzieści litrów. No zobaczcie, czy trzydzieści litrów zasypię sto trzy, czy dwadzieścia litrów. Może ktoś ma jakieś rozwiązanie. A może jak przejdę z innej komórki trzydzieści litrów. Nie, no to totalna bzdura, ponieważ to powinno być akurat gramatura powiązana z mierzoną objętością butelkowania, więc no nie bardzo. Bardzo dziwna sprawa. Do tego używam innych programów. Jak chcecie, to pokażę. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o objętość kadzi jest pięćdziesiąt litrów. Nie wiem, czy to się głupoty jakieś wpisują. Nie lubię takich miejsc po przecinku. No dobrze, to by było na tyle. Projekt przepisu praktycznie już jest zmodyfikowany. Modyfikacja polegała na dopisaniu, no co to? Dopisaniu po prostu trzydziestu gram, a tu to było dwadzieścia gram ze złym, ze złym, ze złym, ze złymi alfa kwasami. No i tu coś też, aha, już wiem, z czego to się wzięło, z moich tutaj kręsactw, więc ja to poprawię. Dam dwadzieścia gram w siódmej minucie chmielu lubelskiego w granulacie. E, dobrze, to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie.